Witam serdecznie, strzelca dwóch bramek, Artur Przetacznik, Galactik Football. Piękny mecz, naprawdę było co oglądać. Wygraliście dzisiaj z Podegrodziem zasłużenie. Jak przebieg meczu z twojej perspektywy?
Witam. Bardzo ciężko było. Drużyna z Podegrodzia naprawdę stawiła czoła. Było ciężko. Wygraliśmy 5-2, ale nie wydaje mi się, żeby to było jakieś duże zwycięstwo, które przesądzi o wyjściu już do następnej fazy pucharu.
No właśnie, na razie wygraliście bitwę, ale czy wygracie wojnę, okaże się jeszcze w kolejnym dwumeczu, w którym spotkacie się z Podegrodziem. Wyprzedziłeś też moje pytanie, właśnie twierdząc, że nie do końca jeszcze to zroszcznięte. Czy braki w składzie, bo mówiłeś, że dzisiaj nie gracie w takim optymalnym składzie, spowodowały, że nie wygraliście może wyżej?
Na pewno, chociaż mieliśmy też sytuację, mogło być więcej, ale też na pewno, tak jak mówisz, braki w składzie, Konrada nie było przecież, dużo jeszcze wyjechało do pracy, Bartek czy Dawid, także to też z tym spowodowało, że taki wynik, a nie inny.
Oglądałem spotkanie i da się zauważyć jedna sytuacja, że macie wyrównany skład, ponieważ jakiejś tam kontuzji ręki doznał wasz bodajże pierwszy bramkarz i weszedł rezerwowy i kilka razy, albo nawet kilkanaście razy zatrzymał świetnie no dysponowany, lecz jednak nie strzelecko dzisiaj Dream Team Podegrodzie. Czyli rezerwa też potrafi grać piłkę i to całkiem dobrze.
Oczywiście, cały skład mamy wyrównany, nie ma tak, że ktoś góruje, czy jest jakąś pierwszą postacią w naszej drużynie. Nasza drużyna jest cała równa i wszyscy mają jakieś ważne zadania.
Widziałeś losowanie do Pucharu Ligi też? Dzisiaj jest w sumie ten Puchar Ligi, ale spotykacie się też w Sufix Lidze. Cztery mecze razem ze sobą rozegracie. Jak to ocenisz?
No ciekawie, ciekawe czy przypadek to był, ale <laughs> nie no, zobaczymy jak to będzie.
Takie było zrządzenie losu, los chciał właśnie wasze drużyny tutaj napotkać, żebyście mogli tyle spotkań rozegrać. I bardzo może dobrze, ponieważ ten poziom, który prezentują obydwie drużyny, daje fajne widowisko. Czy wolelibyście trafić kogoś innego?
No nie wiem, każda drużyna myślę, że w pucharze się będzie jakoś bardziej starać, bo to jest jeden mecz i tutaj trzeba podchodzić indywidualnie do tych meczy, nie tak jak w Sufix Lidze, że jest grupa. No ale trzeba pochwalić na pewno Dream Team Podegrodzie, bo naprawdę dobry mecz zagrali.
Widzę, że jesteś podporą, głównym napędem Galactic. No czy w każdym meczu strzelasz bramki? Bo ja tam już nie pamiętam, ale chyba w każdych statystykach gdzieś tam miałeś te swoje brameczki. Czy to tak naprawdę forma, przygotowanie przed tą Sufix Ligą? Czy zawsze jesteś taki dobry, bez względu na przygotowanie?
Nie no, może nie będę się wypowiadał na ten temat. No staram się jak najlepiej, no ale jak to wychodzi, no to sami ocencie, czy nie będę się tutaj chwalił, czy coś.
Ostatnie moje pytanie. W Sufix Lidze też gracie z Podegrodziem. Jaki będzie wynik w pierwszym meczu ćwierćfinałowym?
Nie wiem, 5-0 dla nich.
Dla?
Dla nich.
Dla Podegrodzia? Spodziewacie się tak srogiej porażki?
Nie, no to żart. Zobaczymy, nie chcę tutaj typować wyniku. Zobaczymy, jak to będzie.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję.